Hej, hej. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym najprawdopodobniej będziemy szturmować twierdzę przemytników.
Jestem gotów.
Dobrze. Zaczniemy od rekonesansu wnętrza jaskini. Niestety do tej pory nie udało nam się nic o niej dowiedzieć. Potrzebujemy informacji o rozlokowaniu tuneli, liczbie przeciwników oraz o ewentualnych przeszkodach. Dopiero wtedy będziemy mogli przystąpić do ataku. Sander miał się zająć przygotowaniami tego etapu. Porozmawiaj z nim.
Chodźmy sprawdzić jaskinię.
Dobrze, ale ostrzegam cię, ten plan jest dość ryzykowny i nie do końca rozsądny.
Świetnie, już nie mogę się doczekać.
Krótko, zwięźle i na temat. O, wąż błotny. Znaczy no, rzeczny w sumie. Dawaj go. Ładnie. Nie lepiej by było te armaty wziąć i po prostu w te drzwi pierdyknąć raz za porządnie? Byłoby dużo lepiej. I łatwiej.
Jesteśmy na miejscu.
Tutaj?
Tak, tutaj. Widzisz tę małą dziurę? Musi prowadzić do tuneli, w których kryją się też szczury. Mam tutaj zwój przemiany w chrząszcza. Wejdziesz do środka, sprawdzisz wszystko i wyjdziesz. Nieźle to wymyśliłem, co?
Czyli nawet nie jesteś pewny, czy tunele się łączą?
No, przecież z czymś muszą się łączyć.
O czym muszę pamiętać?
Przede wszystkim nie właź im pod nogi, bo cię zwyczajnie rozdeptają. Staraj się trzymać blisko ścian i wszelkich skrzynek czy beczek. A, no i jeszcze jedno. Pod żadnym pozorem nie odmieniaj się wewnątrz jaskini. Rozerwą cię tam na kawałki w ciągu kilku chwil.
Dawaj ten zwój.
Hmm. Nie za ciekawie to wygląda. O, lekarstwo dla Jorna. Punkty trafień plus trzydzieści. O proszę. Niestety naszemu bratu się już nie przyda, także... Rest in peace, Jorn.
A, w zwoje są góry. Przeca. Mm. Tu jest chrząszcz, dobra. Jaka wyścigówka. <laughs> Aha. Trochę ich tu jest.
Jak cicho. Nic mnie już nie dziwi.
O, sprawdźmy tutaj.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
Jest jakieś wyjście. Getoryk.
Naprawdę nie mój problem.
Hmm. Oho. Gdzieś tu spadłem.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. To wszystko tylko
O, jest kolejna dziura. Jest dźwignia. Dobra, zobaczmy, co tam jest napisane teraz. To wygląda jak baraki przemytników. Na ścianie zauważyłem jeszcze dźwignię. Może to ona otwiera kraty na głównym pomieszczeniu. O, jest droga na zewnątrz. Oho. Ci już tutaj są gotowi, widzę.
Zwiat dokonany? Czego udało ci się dowiedzieć?
Jaskinia podzielona jest na kilka pomieszczeń. Z głównego pomieszczenia wychodzą dwie odnogi, jedna do pomieszczeń sypialnych, a druga do pokoju z dokumentami. Jedno z przejść zablokowane jest mechanizmem, ale znalazłem sposób, jak je otworzyć.
W takim razie, gdy my zajmiemy się walką, ty ruszysz odblokować przejście.
Wewnątrz jest kilkunastu przemytników, ale nie wygląda to, jakby spodziewali się ataku.
Powinniśmy poradzić sobie z taką liczbą przemytników. Dodatkowo te wszystkie korytarze zadziałają na naszą korzyść. Dobrze. To daje nam już pewien obraz sytuacji. Ruszamy w stronę drzwi, wyważamy je z hukiem. Załatwiamy każdego, kto wejdzie nam w drogę. A Marvin z Karamonem pójdą odblokować przejście. Nie ma co tracić czasu. Za mną, chłopcy.
Zapiszmy sobie. I my z Karamonem, jak zwykle, jak zawsze. Do boju, do boju.
To było przecież jasne.
<laughs> Dobra, dawajcie tutaj te przedmioty. To zmęczyliście się? Patrz, ta nawet Adelard się zmęczył. Łot skubany mnie tutaj leje. No popatrzcie, popatrzcie. Dobra, dobrze, że mamy jakieś mikstury tutaj. No i ładniutko.
Niczego tu nie znajdę.
Nie no, nie chcę wody, no co ty. Ale kuferek bym przytulił. O ile jeszcze w miarę coś normalnego by w nim było.
Dobra, wracamy do naszej ferajny.
Adelard z najemnikami pewnie ruszyli już do góry.
O, teraz...
Kubani biją mocno. No tu już niczego nie ma chyba. Oho.
Spokojnie, jakoś się dogadamy. Przecież wszystkim zależy na tym, żeby trochę sobie zarobić. Mm.
A teraz bądźcie tak mili i nie przedłużajcie tego bardziej. Ty, skacz!
Proszę, nie zabijajcie mnie! Ja nic nie zrobiłem!
Chyba musiałeś nie dosłyszeć. Jeśli nie chcesz oberwać strzałą jak twój szef, to obróć się i skacz prosto na waszą plażę. Musicie przecież uwielbiać to miejsce. To tędy szmuglowaliście towary, jednocześnie całkowicie destabilizując handel w mieście. Z pewnością miło ci będzie znowu poczuć ten ciepły piasek pod stopami. Jeśli dobrze wymierzysz skok, to może nawet przeżyjesz.
Błagam, zrobię co tylko chcecie!
Skacz!
Jak się obrócił w locie.
No cóż, ten chyba już niczego nie przemyci. A teraz czas na ciebie. Od samego początku byłeś cicho. Myślę, że znajdę dla ciebie pewną robotę. Widziałeś to wszystko, co się tutaj stało. Chcę, żebyś zaczął nowe życie. Życie, w którym na każdym kroku będziesz opowiadał, że nie warto zadzierać z gildią kupiecką. Zrozumieliśmy się?
Tak?
A teraz spadaj stąd i nie chcę cię już więcej widzieć.
No, ale Adelard źle zrobił. Lorenzo chciał każdego martwego.
Pozbyliśmy się ich raz na zawsze.
Wyobraź sobie, co by się mogło stać, gdyby w mieście doszło do zamieszek z powodu nagłego skoku cen żywności, a działalność przemytników mogła do tego doprowadzić. Handel musi być kontrolowany i odpowiednio obłożony cłami tak, by cały mechanizm mógł poprawnie i długoterminowo funkcjonować. Dobrze, że mamy to już za sobą. Świetnie się spisałeś. Zostanę tutaj z pozostałymi i zabezpieczymy wszystkie pozostawione towary. Ty natomiast udaj się do Lorenzo i przekaż mu dobre wieści.
Hej, ty!
Okej. Czyli jak widać, szturm nie był za długi. osiemdziesiąt trzy procent progresji do kolejnego poziomu. No dobra. Teraz wracamy do Lorenzo. Zobaczymy, co ten nam powie, jakie da wynagrodzenie. I miejmy nadzieję, że awans w końcu nam wpadnie do kieszeni.
Hej!
Mam dużo spraw na
Dużo spraw na głowie, a siedzi tutaj nie do końca wiadomo po co. No dobra. Przeszukani. Teraz udajmy się do naszego kolegi, który nas łódką zabierze do dzielnicy portowej.
Przynajmniej jest spokój.
Gdzie on jest?
Jak sobie z tym radzisz?
O, tutaj jest Duncan.
Hej, ty! Za... Por...
Ależ oczywiście.
No i świetnie. Jesteśmy w porcie. Teraz udajmy się do Gildii Araxos.
<clears throat>
Żal mi tego biedaka.
Nie chce nas tutaj ktoś zaatakować może? Bo dawno żadnego ataku na mnie nie było. Tak jak tamci, co chcieli wycmokać ode mnie dziesięć sztuk złota. I latali jak powaleni za mną. Masakra. Irytujący bezdomni.
Możemy jedynie przeczekać.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
<clears throat> Trochę czasu zajęło, zanim żeśmy ich znaleźli w ogóle, tych przemytników. Jakby nie spojrzeć. Sporo czasu minęło. Więc co mieli swojego, to zrobili.
Hej, ty! Rozbiliśmy bandę przemytników i zajęliśmy ich kryjówkę.
Wspaniale! Wiedziałem, że razem z Adelardem bez większych trudności rozwiążecie ten uciążliwy problem. Teraz handel w mieście będzie mógł wrócić do starych, sprawdzonych metod oraz cen. Masz coś jeszcze do zaraportowania?
Hmm.
Otmar przyznał się do współpracy z przemytnikami.
A to gnida. Wiedziałem, że knuje coś za naszymi plecami. Dobrze, że się tym zajęliście.
Okazało się, że to Armar handlował z przemytnikami. Na szczęście udało mi się go przekonać, by wrócił do naszej organizacji.
Armar zawsze miał żyłkę do interesów. Może okazać się przydatny. Chyba będziemy musieli mu wybaczyć to małe potknięcie.
Wypuściliśmy jednego przemytnika, by rozpowiedział o wydarzeniach.
Dobry pomysł. Facet będzie pewnie tak przerażony, że już nigdy nie spróbuje działać przeciwko nam.
To już chyba wszystko.
Podsumowując, udało ci się wykonać zadanie efektywnie, a to jest dla mnie najważniejsze. Dobrze wiedzieć, że w naszej organizacji wciąż są osoby tak oddane, zdolne, a przede wszystkim sprytne.
O!
Pracuj tak dalej, a z pewnością porozmawiam z pozostałymi członkami Rady odnośnie twojego awansu. Proszę, oto twoja nagroda.
Tysiąc sztuk złota. Właśnie przepiłem magiczną kwotę dziesięć tysięcy.
Eee, tylko że mieliśmy już ostatnio mieć awans, z tego co kojarzę, a tu się okazuje, że...
Nie chcesz może kupić jakiegoś wyposażenia?
Widzę, że nieźle się ustawiłeś.
Spokojnie, to tylko tymczasowe. Muszę jakoś opchnąć ten cały złom, a później, kto wie, może popłynę na Khorinis. Słyszałem, że można tam zbić fortunę przez tę całą kolonię. Gdybyś czegoś jeszcze potrzebował, to przez jakiś czas z pewnością będę tutaj uwięziony.
Pohandlujmy.
Hmm. Duma Archolos. Jednoręczna. Dwuręczna. Dwuręczna. Czyli tak w zasadzie to nie masz niczego ciekawego, kolego. Posprzedajmy te główienka. Dobra. Teraz ile ja mam tej siły? sto czterdzieści osiem. To niestety trochę mi braknie. Karaman ma coś ciekawego do powiedzenia? Nie bardzo.
Ej, ty.
Też nie ma żadnej kwestii mówionej. Znaczy nie, nie chcę potrenować, tylko co słychać.
Co?
Przed chwilą byłem świadkiem treningu.
Eee, dupa. Ej, no czemu tak brzydko? Ja myślę, że awans dostanę, a to co? Już ostatnio powiedział, że będę pierwszy, jeśli się rozchodzi o e, kwestię awansu, a tu się okazuje, że no, niekoniecznie. Dobra. Chodźmy się przespać, aby zakończyć ten ciężki dzień. I w tym momencie też możemy w sumie zakończyć odcinek, w którym jak widać, żeśmy sobie tutaj atakowali.
Cholera, co się dzieje?
Najemnik Marvin?
Zgadza się.
Lorenzo chciał z tobą pomówić.
Czego on zaś chce ode mnie? No cóż, jednak się nie zakończymy tak prędko tego odcinka.
Zobaczymy, co on tu znowu wymyślił.
Hej!
Marvin, jesteś! Chciałem cię widzieć, bo po konsultacjach z innymi członkami Rady Gildii podjąłem decyzję ważną dla całej sekcji wyspy Archolos. Zostaniesz uhonorowany jednym z najwyższych odznaczeń, jakie mogą otrzymać najemnicy naszej gildii.
Uuu.
Mianowicie uroczyście awansuje cię na szermierza drugiego stopnia. Z tą chwilą stajesz się członkiem elity Araxos i jednym z najważniejszych reprezentantów. Zagwarantowałeś też sobie dożywotni grant gildii i wstęp na jej kluczowe uroczystości. Dowódca twojego oddziału dokona teraz oficjalnego potwierdzenia awansu.
Ulala.
Czułem, że to ty będziesz tym pierwszym od kilku lat, którego zgodzę się awansować na drugi stopień.
Zgodzisz się? Czyli to nie był twój pomysł.
Nie. I nie powiem ci czyj. Pozwól natomiast, że kolejne pytania zagłuszę, wręczając ci ten pancerz. Przygotowany specjalnie dla ciebie. Godny samego króla Robara. Gdybyś potrzebował czegoś do walki, zagadaj do Ingora. Dla szermierza drugiego stopnia będzie miał naprawdę porządny sprzęt.
Nie omieszkam go odwiedzić. Dzięki za potwierdzenie awansu.
To była dla mnie przyjemność. Tylko nie pomiataj za bardzo naszymi chłopcami.
No, no, no. A jednak, płakałem, płakałem i w końcu dostałem. Zobaczmy, jakie to ma sto, sto, sto dziesięć, czterdzieści, dwadzieścia. No, czyli przebija na łeb, na szyję. No dobrze. Zagadajmy do Ingora w takim razie. Co on tu będzie miał za sprzęcicho dla nas? Nie no, pancerza to nie potrzebuję akurat. Szabla kapitańska. To wszystko zręczność. Siła, smocza zguba. Wyważone ostrze. Ostrze sprawiedliwości. Antyczne ostrze na prastare bestie. Duma Archolos. Miecz runiczny. Ostrze burzy. El Bastardo. El Bastardo chyba może być. A nie, braknie mi dwóch punktów chyba. Musiałbym tutaj do Adelarda skoczyć i zwiększyć sobie właśnie siłę, tylko że
Nic się w tej sprawie
Hej, ty!
teraz dwadzieścia punktów aż trzeba.
nie zmieni.
Chcę...
W takim...
Hmm.
Nieźle ci... Nieźle.
Dobra, mam sto pięćdziesiąt.
Lepiej tego nie robić.
Tak jest, sto pięćdziesiąt. Więc teraz możemy poszukać sobie jakiejś broni. Na przykład tutaj miecz runiczny. Chyba niczego lepszego tutaj nie dostaniemy. Dlatego zainwestujmy w ten miecz runiczny. No chociaż, a nie, bo to jest sto sześćdziesiąt, dobra. No i okej. No i teraz jesteśmy elitarnym najemnikiem Araxos. W kolejnym odcinku myślę, że zajmiemy się tutaj tematem e, tej bestii z Silbach. Musimy tylko Mateja odwiedzić, czy jak mu tam leciało.
Ludzie gadają o tym i o tamtym.
I zobaczymy, do czego to nas zaprowadzi. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.